Dziś wieczór spadną gwiazdy. Ekranu. Tomasz Ostojski.
Słuchajcie, Wojtek mówił o strzelaniu z karabinu. Ostatnio kupiłem gazetę i już na samym starcie zaatakował mnie nagłówek. Mocna strzelanina w stolicy. A, w stolicy Pakistanu. Człowiek pogryzł psa. A, na obiad w Korei. Szanowni sędziowie, drodzy toastmasterzy, mili goście. Media. To o nich dziś chcę powiedzieć. 90% komunikatów medialnych jest równie potrzebna, mądra i głęboka, co teksty Norbiego. Dowód? 2 tygodnie temu Radio Wawa zadzwoniło do słuchacza i na antenie zadało mu pytanie konkursowe, które brzmiało: słuchaj, a powiedz, co byś wolał, bo możesz wygrać wycieczkę do Radia Wawa. I co byś wolał, czy w tym momencie stać na mrozie i po raz tysięczny nucić Last Christmas, czy też opcja numer 2, słuchać wakacyjnej listy przebojów Radia Wawa. Wiecie, co powiedział słuchacz? Trudny wybór. Rozumiem go, ta sugestia była tak nienaturalna i drewniana, jakby osobiście strugał ją Geppetto. Przenieśmy się do roku 2005, kiedy to zacząłem zdobywać gruntowną wiedzę w zakresie radia, prasy i telewizji. I wtedy, kiedy zaczynałem 14 lat temu, to redaktor kojarzył mi się, wiecie, z facetem z amerykańskiego filmu biało-czarnego z lat 30. Taki wysoki, postawny gość, długi płaszcz, kapelusz, okulary, cygaro, stosy gazet dookoła i gruntowne wykształcenie, solidny warsztat. I nie wiedziałem wtedy jeszcze, jak bardzo się mylę. Bo media tak naprawdę mówią nam, czy deklarują, że słuchajcie, musisz być na bieżąco, w cudzysłowie, i jesteśmy źródłem informacji. My. Jest to nieprawda, kłamstwo. Z jednej strony ludzie w to wierzą, więc ponure, a z drugiej nawet, jak dla mnie, zabawne. I ponure i zabawne. Coś jak uśmiech Kim Jong-ila. Obserwacja pierwsza, dlaczego tak mówię? Obserwacja pierwsza. Kilka lat temu w jednej z telewizji w Polsce, mowa o dużej, notowanej na giełdzie, padł internet. Normalna rzecz, awaria. I jak nożem uciął. Atmosfera tam w newsroomie zrobiła się chłodna. Nawet bym powiedział, że zmrożona, jak ulubiony alkohol Kwaśniewskiego.
Bo większość dziennikarzy, 15 na 20, całą swoją wiedzę czerpało z Wikipedii, z przeklejania jej. I w związku z powyższym wnioskuję, że gdyby dziś ten portal zablokować, to ci dziennikarze, którzy się mądrzą, to już jutro ich nagłówki gazet w kioskach byłyby najpustszą rzeczą od czasu wynalezienia beczki. Bo naczelni nie zdołaliby poprawić błędów merytorycznych po ludziach, dla których aktor David Hasselhoff, wiecie, ze Słonecznego Patrolu, David Hasselhoff, to nazwa niemieckiej łodzi podwodnej z czasów Hitlera. I obserwacja druga, to jest arogancja. I nawet początkujący dziennikarze, szczególnie z zakresu polityki albo nauk społecznych, pouczają polityków czy pouczają magnatów świata i robią się wyniośli. Nawet stażyści się robią dumni, jak świnia w taksówce. Trudno to z nich w ogóle wykorzenić. I jedyną grupą zawodową, która równie jest wyniosła, nawet w rzeczach prostych, takich, których no, byśmy nie chwalili się, jedyną taką grupą to są chyba samorządowcy, dla których nawet rozruch takiego osiedlowego basenu to jest wyczyn na miarę startu promu kosmicznego Voyager. Nie podzielam tego zdania. I pamiętam to jak dziś, jak 3 lata temu, ale ten motyw się często powtarza, jeżeli oglądacie telewizję. I pamiętam ten motyw, jak na wizji jeden z dziennikarzy tłumaczył dokładnie, co myśli i planuje Władimir Putin. Rozumiecie to? CIA się nad tym zastanawia, ba KGB tego nie wie, co myśli Putin. A absolwent Wydziału Ogrodnictwa i Socjologii, Wydział Zamiejscowy w Bojkach Małych, wie. Słuchając tego wywodu, podjąłem decyzję o odejściu z telewizji. I dzisiaj zamiast pracy w mediach wolałbym nawet pojechać na Woodstock. Ci z was, którzy mnie znają, wiedzą, że nie wybieram się. I trzecia obserwacja, tym razem dotycząca prasy, to są może nagłówki. Co powiecie na przykłady? Mocna debata na dole o służbie zdrowia i sytuacji w NIK. Polsat. Ekspertem wokalista Michał Wiśniewski. Dalej. Lewandowski odchodzi z Bayernu, jedzie do USA. Mowa o Ginie Lewandowski, zbieżność nazwisk, siatkarce. Jest o tu z tyłu. Dalej Radio SK. Matury z polskiego i matmy. Czy one naprawdę wyciekły do sieci? Po kliknięciu okazuje się, że nie. I możecie się zastanawiać, jaka myśl stoi za tymi nagłówkami. Jaka myśl za tym stoi? Sprawdźmy. Pustka. Nic tutaj nie ma.
I na zakończenie powiem, posłużę się definicją zawartą w encyklopedii, ciężkiej, papierowej, gdzie jest napisane wyraźnie. Przygotowałem się i sprawdziłem. Medium. Osoba utrzymująca kontakt z duchami. Media. Liczba mnoga od słowa medium. Ja bym się trzymał z dala od obu tych nieopisanych w nauce zjawisk i zamiast tego mógłbym się skupić na czymś naprawdę ważnym. Dziękuję.